3, 2, 1, wizja. Olga Maciąg, Mikołaj JD, Mikosz Szym, Shady Szymiec, program Before w telewizji ONTV. A teraz już tak na poważnie.
Ale energetycznie, naprawdę, aż <laughs> nie mam siły. Tak, powracając do naszych zapowiedzi kulturalnych i wydarzenia, jakim są Andrzejki, popularnie powszechnie znane w naszej kulturze, jest impreza na przykład w klubie Cube. Jest to impreza o tyle fajna, że można, uwaga, wygrać wycieczkę do Berlina dwuosobową.
No to ja poproszę.
I właśnie dlatego namawiam wszystkich, żeby tam się wybrali i no mogą wygrać taką wycieczkę, no i tam jest 2 dni balowania w ogóle w Berlinie, no wyobrażasz sobie ten clubbing?
Na Weihnachtsmarkt.
Po prostu myślę, że to jest obiecująca zachęta do tego, aby się tam wybrać. Oczywiście będą wróżby andrzejkowe, wszelkiego rodzaju inne zwiastuny czarodziejstwa, jakie w tą noc mogą się wydarzyć. Tak, i to jest oczywiście, ja całe życie wróżę przecież.
Wierzysz we wróżby? Ty wróżysz?
Nie tylko w Andrzejki, no jasne. Ja jestem wróżbitka Olga.
O, coś się chyba pomyliłem co do koleżanki. No dobra.
Ja mam kilka profesji, wiesz, tu śpiewam, tu wróżę, tu prowadzę program, spoko jest. <laughs> Tak, to jest Cube i to jest właśnie sobota 29, nie, przepraszam, 30.
Super, super.
I 30 też dla fanów mocniejszych brzmień i takich, no powiedziałabym, trance'owych, house'owych, elektronicznych, muzycznych, dawki mocnych energii, bomba atomowa i w ogóle, to zapraszamy wszystkich do Ekwadoru. Pojawi się tam nasz nadworny DJ, DJ Smoke, będzie także DJ Hazel and Drum Live Show, Resident DJ Insane i generalnie imprezy dla wszystkich tych, którzy bardzo lubią tego typu imprezy. Jak myślisz, Mikołaj, sprawdzilibyśmy się tam na parkiecie?
Tak, ja bym z pewnością teraz tańczył tam tylko jeden styl. No w końcu idą święta, no to styl na choinkę.
No właśnie, bo tam są... <laughs> No właśnie, i zapraszamy.
To, co pokazał mi nasz DJ, no i oczywiście styl na choinkę, pamiętajcie państwo.
Dokładnie, myślę, że tam też będzie wiele cyklicznych imprez w najbliższym czasie, ale teraz zapraszamy Was wszystkich do Ekwadoru 30 listopada z okazji Andrzejek. Wszystkich tych, którzy kochają się mocno i cudownie bawić. Cudownie. Tak to będzie cudowna zabawa, prawda? Jak myślisz?
Miejmy nadzieję. Dużo tych przymiotników użyłaś strasznie, ale okej.
No bo jeżeli taki klub, to dużo przymiotników, no wiesz, to nie jest takie mało standardowe miejsce.
Dobrze. Czy coś jeszcze tutaj w okolicach się dzieje?
I teraz trochę spokojniej, Kafe Zielona Gęś, ale oczywiście też Andrzejki, 30 listopada. No i tam będzie tematyczna wróżka Ugduszka, która prawdę Ci powie. No generalnie wszystkich tych, którzy wierzą we wróżby, lubią czary, jakieś zaklęcia, zabobony, wszystko to, co związane jest z wróżbami andrzejkowymi i samym tym świętem.
Róż.
Zapraszamy do Kafe Zielona Gęś 30 listopada, wstęp o godzinie 20.
Ale pamiętajcie, to był sarkazm.
Impreza zaczyna się o godzinie 20. Nie, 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 to nie był sarkazm.
Oczywiście wróżby z przymrużeniem oka traktujcie.
<laughs> To nie był sarkazm. Nie, nie, nie. Znaczy no te andrzejkowe, one mają to do siebie, że one są raczej takie ogólne, nie jakby nie... No może można wybrać imię ukochanego, ale można mieć też wielu ukochanych, więc <laughs> jakby tak na to patrzeć, to nie do końca. Aczkolwiek też tam jest szczęśliwa trójka dla Andrzejów, czyli piwo i szot za 3 złote. Fajnie, nie?
No właśnie, to jeżeli teraz są Andrzejki i Andrzeje będą mieli promocję, to 6 grudnia ja będę miał promocję jako Mikołaj?
Wiesz co, możemy zrobić coś takiego, jeżeli jesteś Mikołajem, to zrobimy taką imprezę i wszyscy. Każdy Mikołaj będzie miał jakiś magiczny wiersz.
Prezent niespodziankę wyskoczy mu z pudełka ktoś fajny.
O, na przykład. No to właśnie, drodzy Państwo, Mikołaj tutaj ma otóż jedno życzenie. Gdyby ktoś chciał tutaj zrobić dla niego niespodziankę, happy party, to Mikołaj właśnie powiedział, że ma takie nieskromne marzenie.
Tak. Wyskoczyć z tortu, z pudełka. Tak. W stroju pielęgniarki.
Strój pielęgniarki?
Przepraszam, zbereźnej pielęgniarki.
Ja po prostu tego nie skomentuję, ale wy możecie.
Nie, to był żart.
<laughs>
Dzisiaj strasznie jakoś nam tak wariacko przechodzi ten program.
Nie, Mikołaj po prostu ma skrytą duszę i to się właśnie ujawniło. To.
Alter ego. Tak.
Tak, alter ego dzikiego Mikołaja. Ale w każdym razie, no każdy z nas może mieć marzenia, prawda?
Oj tak, ja mam duże marzenia. Ale o tym w innym programie. Całe półtorej godziny bym musiał poświęcić na to, jakie teraz mam marzenia. A ja was znów zapraszam, byście zobaczyli kolejną dawkę emocji poprzez to, co robią inni ludzie. A jeżeli wy też ludźmi się nazywacie, to powinniście być dumni z tego, co robią inni i być bardziej zmotywowani do tego, by coś zrobić ze sobą. Zróbcie coś i oglądajcie to.